Jakie wrażenia po pobycie za oceanem?
To były fantastyczne, bardzo intensywne 2 miesiące, które zaowocowały niesamowitymi doświadczeniami, no i nowymi znajomościami, ale też takim ogromnym entuzjazmem związanym z tym, że to jednak była pierwsza koprodukcja naszej opery narodowej z Metropolitan Operą i pierwszy tak, tak, tak wielki sukces, który z kolei przyniósł nam kolejne propozycje, czyli nasi twórcy będą pracowali nad inscenizacją otwarcia sezonu Metropolitan Opera, kolejnego sezonu. To właściwie nie powinno się wydarzyć, bo takie propozycje padają o wiele wcześniej, a przede wszystkim po premierze, czyli po tym, jak publiczność odbierze daną inscenizację, po tym, jak krytycy podejdą entuzjastycznie do danej premiery. W tym przypadku ta propozycja padła już po próbie generalnej, czyli mam wrażenie, że rzeczywiście zrobiło to ogromne wrażenie, które nie pozostawiało wątpliwości, że tych twórców warto zapraszać do kolejnej współpracy, więc ja jako dzisiaj przedstawiciel <laughs> spektaklu, w którym nie miałam przyjemności brać udziału, nie pracowałam przy tej premierze, ale jednak brałam udział w tym, miałam przyjemność przyglądać się temu, co się tam dzieje. Jestem szalenie dumna, widziałam ogromny szacunek w oczach tej bardzo wymagającej publiczności. Widziałam te owacje na stojąco po premierze, więc naprawdę jestem dumna, szczęśliwa i z przyjemnością będę głośno i dużo o tym opowiadać.